Tutaj mamy krokusa, widzimy dokładnie jego budowę. Sam krokus, jak widać, wyrasta z cebuli. Liście zwykle pojawiają się troszeczkę później. Tutaj taki charakterystyczny właśnie w rynienkowatym liściu jest ten biały paseczek. Sam natomiast kwiat no, bardzo nisko ma kielich, bo on się kończy tak naprawdę tutaj tak naprawdę w ziemi i sama zalążnia też jest bardzo nisko, ukryta w glebie. Ale już wracając do samego kwiatu, to mamy, tak jak widać, 6 płatków. W środku znajduje się słupek, który ma dokładnie 3 znamiona, które są też tak ładnie wybarwione. Jest to taki glikozyd, który za to wybarwienie odpowiada. I właśnie 3 pręciki, które otaczają ten słupek.
Nasze krokusy nie mają tak sprzyjających warunków jak w Tatrach. Nie ma tego wypasu owiec, no nie ma cały czas tego zasilania nawozem. Jeżeli stosujemy jakieś zabiegi, no to są zabiegi takiego nawożenia, no też naturalnym nawozem, ale to jednak wiadomo, nie jest to tak samo jak taki nawóz, który cały czas jest do tej gleby dawkowany. No i też właśnie to udreptywanie przez owce, wgniatanie tych cebulek powoduje, że one też, kiedy jest mróz, wyskakują, no to te owce załatwiają tę sprawę, udeptują te cebulki i też tak jakby pomagają w tym procesie rozmnażania się, ich rozsiewania.